Jest który? 13.
13.
13 kwietnia 2024 jedziemy z Hermioną nad morze, a najpierw do Malborka, czyli road camp kwietniowy rozpoczęty. Pa! Jesteśmy na zamku w Nidzicy.
Jesteśmy na stacji benzynowej, gdzie myliśmy zęby i ręce. Nie tankowaliśmy tym razem, bo w Nidzicy też nie tankowaliśmy, tylko zrobiliśmy siku. Ja zrobiłem siku też teraz, a ty? <laughs>
A gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Elblągu, byliśmy na dwóch mostach, robiliśmy zdjęcia różnym takim rzeczom, w tym też no, pająka mamy gościa, tu schował się, prezent dla Hani.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
Wielbi dusza moja Pana.
I raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Przez usta oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte.
Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją.
Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich.
Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych.
Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił.
Ujął się za swym ludem, ujął się za swym sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie.
Swym sługą Izraela. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki.
Chwała Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Siódma z minutami, niedziela, poranek. Jesteśmy pod Gdańskiem. Tu dziś spaliśmy. Hermie jeszcze w samochodzie, ja ruszam nad morze.
Wyglądasz bardzo tak wędrownie, w sensie. No.
Jest, spoko.
No.
Idziemy lasem w stronę morza. Hermie jest fotografem. Cyka kwiatki i drzewka.
Taka ściemka z Hermioną. <laughs> Wysiadłem, żeby zmienić baterię w odwrocie.
Ale ładnie, co?
Grudziądz. Zostało nam niecałe pół godziny do mszy.
Pół godziny mszy. Idziemy w kimy na chwilę.
Hermi już leży. Ja dołączam. Pa. Idziemy na mszę.
Wika!
Jest godzina 1:18. Jesteśmy pod Włocławkiem. Spaliśmy około 2 godzin, może półtorej. Nie widać, ale tam z tyłu Hermi ciągle śpi. Dziękujemy.
Dzięki.
Kwietniowy Roadcamp 2024 uznajemy za całkiem udany
Bardzo udany.
i zamknięty.
Miodzio, nie?
Jedzie. Dobrze, dobrze. Trzymaj jeszcze. Oj, akurat widzisz, jak miga bateria?
Ja widzę, cały czas piekałam, znaczy widziałam.
Nieźle, to nas normalnie. Trzymaj jeszcze, wiesz, tak jak ktoś nagrywa dźwięk teraz, wiesz, rozumiesz, a my na czarnym ekranie.
A no tak.
Miodzio.
Miodzio, nie?
Pa.